Widzowie, z tej strony Kavi i będę dzisiaj robił kolejne omówienie Brawl Talka. Będzie tu różno, <laughs> różne fajne skiny i takie tam. No zresztą wiecie, był już taki film na kanale. Ja będę sobie grał, tyle mam tu kartkę ze scenariuszem napisaną. Dobra, no to zaczynamy. Będą takie nowe jajka, które będą w sumie takie jak star dropy i będą one z nowych, i one będą w nowym evencie jakby do wygrania, w którym właściwie będzie można, nie wiem co, będzie można ee, poczekajcie. No nie wiem co w sumie w tym, no będzie nowy tryb, nie? No i w nim będzie się zdobywało te jajka, gdzie tam będzie się biło, będzie można się stać Godzillą, jak się zbierze tam wystarczająco śrubek i będzie trzeba tam coś zepsuć. Chyba miasto, z tego co kojarzę. Będzie, jest teraz nowy pracownik Supercella, Drew. I według mnie jest spoko. Ma fajny humorek. Pasuje mi do Supercella. On chyba pracował w Clash Royale, z tego co kojarzę. E, no. Teraz chyba jedna z najważniejszych rzeczy w tym update'cie, a mianowicie mutacje zadymiarzy, czyli twój, wasz ulubiony zadymiarz będzie na jakimś takim specjalnym modyfikatorze mógł być jak, jakiś jeszcze bardziej potężniejszy, nie? To będzie mega fajne. Mam nadzieję, że jakiś Kieł albo Leon też to dostaną, bo nie pamiętam. Jak na razie moja ulubiona to jest Meg, nie? Widziałem tam to i to będzie spoko. Będzie nowy tryb, o którym już mówiłem. Czyli no właśnie ten, no, ten, ta Godzilla versus ten, King Kong. Oraz, uwaga, będzie można zdobyć free skina. Jeżeli jest, jesteście w klubie, to tam będzie się wyświetlał taki wielki baz w jajku jakby. Jak go zdobędziecie, znaczy jak bijecie, jak będziecie zdobywali jajka, to będzie też właśnie wam baz, będziecie właśnie ten, wliczali taki licznik do waszego klubu, przez co będziecie dostawali tego baza, coraz bliżej będziecie go zdobycia. Tam też są gemy i łącznie według moich kalkulacji będzie pięćdziesiąt gemów do wygrania, jak się to na maksa zrobi. Więc chyba spoko. Hmm. Poczekajcie. A, dobra. E, teraz tak.
Będzie to jeszcze hypercharge'owe skiny. To będzie mega fajne, bo to będzie tak, takie skiny, że jak aktywuje się hypercharge'a, to twoje post- twoja postać zmienia kolor, nie? Znaczy, Boże, kolor ogólnie się zmienia, nie? To będzie mega fajnie wyglądało i mam nadzieję, że będzie ten. Eee, co tam jeszcze jest? Skiny. To tak, będzie Mechatik, który wam się wyświetla. Mechatik, nie pamiętam, jak on tam ma dalej, bo ja nie mogę teraz zobaczyć, bo jestem w bitwie. Ale no, Mechatik jakiś tam, który wygląda według mnie bardzo fajnie. Chociaż można by było go zrobić lepiej. Znaczy nie, w sumie nie. I to jest skin z Battle Passa, co ja gadam. Może Battle Passa za dużo się w Fortnite'a nagrałem. Z karnetu, z tego karnetu. Oraz będzie też Mecha Godzilla Buzz. No to to... Nie, Mecha Godzilla Nita, tak? Tak, Mecha Godzilla Nita. To jest taka fajna Nita, ona będzie miała... No według mnie wygląda spoko. Nie, nie wiadomo ich, jej animacji. Znaczy chyba pewnie misiek będzie Godzillą, nie? Tak zgaduję. Yy, oraz... Przepraszam, jestem trochę chory, więc muszę się trochę zatrzymywać, ale będzie też Matra Eve. Wyświetlają się wam te skinki na ekranie, mi nie. Ja muszę sobie wyobrażać w myślach. No i według mnie ta Matra Eve akurat fajnie, że ją dodają, bo jak tutaj się zobaczymy, to Eve nie ma żadnego dosłownie skina. Znaczy ma tylko to, który jest brzydki. No i srebrny, nie, ale no. Więc według mnie spoko. Co tam jeszcze mamy? Super Ranger Brock. Tak, to będzie nowy skin do Brocka. Którego właściwie, który właściwie już był, ale będzie miał nowe wersje kolorystyczne i już go mam nawet. Tego niebieskiego. Więc nie wiem, dla mnie jest średnio, bo niebieska wersja wygląda identycznie jak ten z karnetu. Więc no, ale mam nadzieję, że... Nie no, mam nadzieję, że, że, że mi się spodoba. Ta czarna wersja jest ładna. E, no. No co tam jeszcze jest? Godzilla Buzz, no to o nim już mówiłem. No to będzie taki mega fajny skin, który właśnie też będzie się przy hypercharge'ach zmieniał. O, ja wam pokażę, że mam tego Super Rangera Brocka w międzyczasie. Tylko gdzie ja mam Brocka? A tu jest Brock, dobra. O, właśnie, mam go tutaj. No i to jest identyko jak to właściwie, ten niebieska wersja. Mm.
Nowy zadymiarz Lili. I z- Mi się bardziej podoba ten zadymiarz, ponieważ jakby podoba mi się nie dość, że jej wygląd, to jeszcze ataki ma spoko, właśnie czekałem na takiego tanka. Oraz no teleportacja, no to jest genialne. Możesz się dosłownie za plecy przeciwnika teleportować i tam go pokonać, jeżeli ci się, jeżeli to nie jest ból. Jeżeli na przykład za Pipera, no to Pipera już nie będzie miała szans, nie? Która idzie z, i tak samo konsekwencje z nią to będzie nowy tytuł, Backstabber, czyli na polski to będzie jakiś, nie wiem, e, od, od, nie wiem jak to znaczy tłumaczyć. Skin Strawberry Lily, czyli wiadomo, truskawka Lily, która wygląda dosyć spoko. Znaczy nie, właśnie mi się nie podoba, wolę zwykłą. Co tam jeszcze było? Kolejny nowy zadymiarz to będzie Draco. I ten Draco będzie potrafił jakby na będzie strzelał takimi atakami, które nie wiem. To jest rock'n'rollowiec generalnie i będzie strzelać takimi atakami fajnymi, które będą zadawały splash damage jakby. Więc no. Co mi się z telefonem stało? O, dobra. Okej, no wyłączył mi się, wyłączyło mi się Brawl Stars, nie wiem czemu. Ale no. Mm. Później będzie jeszcze Dead. Y, dobra, później jeszcze będzie... Znaczy ja skończyłem, teraz mnie to zwróciło uwagę, ty. Yy. A, ten skin właśnie ten. Znaczy no ta postać nowa, ona będzie przy ulcie, będzie mogła się... Będzie mogła jeździć na jej smoczku. I chyba będzie mogła się zamieniać w smoka, tylko nie wiem jak to działa. W, w kiedy będzie mega O P, to będzie tak jak Amber, tylko będzie więcej atakowało, nie? Więc to będzie mega fajne. I będzie na pewno O P. Tylko nie wiem, jakoś wolę tamtą, nie wiem czemu. E, no i no, e, co by tu jeszcze wziąć? Znaczy, co by tu jeszcze powiedzieć? E, będzie, on będzie tak wiadomo też szedł łącznie z nowym skinem. Czyli Dark Knight Draco. To jest z tych, gdzie za trzydzieści gemów. I on z tych jakby wiecie, bo nowi zadymiarze za, teraz zawsze do, dostają za trzydzieści dziewięć skiny. Nie wiem, czy to zauważyliście. Właśnie tylko ten mi się podoba tak właściwie. To tylko ten skinek do Draco. E, co tam jeszcze jest? Yy, dobra, jestem w środku falki, bo teamerzy tu są, no. Dobra. Yy, Więcej skinów. Brock, B, Brock, y, a. A, to był ten Charger Brock, coś takiego. I on wygląda spoko. No nie wiem. B... Y, Beat. No ona, nie wiem, jak to powiedzieć, ale no. Ona też wygląda całkiem spoko. Też mi się podoba. Eee, co tam jeszcze mamy? Eee, Fang Guard. To jest mega ładny skin. Mega bym go chciał mieć. Oraz mamy tu jeszcze Glitch Larry i Lawrie. To jest mega fajne. Podoba mi się to. I będzie to z, rankowy, z rankedowych stardropów. Mam nadzieję, że, że go dropnę. Bo jak go nie dropnę, to będę miał przypał. E, co tam jeszcze mamy? E, Wirus Charlie. Ten skinek według mnie jest mega podobny do ośmiobita wirusa. I chciałbym go, go mieć też. Oraz będą też nowe hypercharge. Będzie do Brocka, gdzie on wystrzeliwuje więcej jakby rakiet. Pewnie ten tryb wiadomka, że wróci z tymi hypercharge'ami. Będzie właśnie ten Brock. Będzie Sandy, gdzie jakby twoi teammates są szybsi. Będzie też, co tam będzie? A, ma Nita, gdzie jej po prostu misiek chyba będzie szybki, z tego co kojarzę. Max, gdzie te jej jakby speed idzie też do twoich teammateów. Oraz Tick, gdzie jakby jego główka po wybuchnięciu zostawia też te bomby po ataku. Gene ma trzy ręce teraz. Czyli ten, jakby trzy ręce, które przyciągają, przyciągają przeciwników, wiadomka. Eee, nowy tryb Knockout pięć na pięć. To jest bardzo ładny, fajny tryb. Czyli no wiadomo, jak są te tryby pięć na pięć, to to będzie knockout, z tego co zrozumiałem, tak? Tak. Oraz będzie tak. O! A, epic. Yy, będzie tak. Okej. Okay. Yy. Nowy modyfikator, czyli odradzanie. Brawlerzy będą się odradzać w miejscu, gdzieś, gdzie się ten zdedało jakby. Więc jakby odrodzisz, uznajmy, że masz akcję, nie? Musisz kogoś zabić.
Na przykład na Gem Grabie. I cię ktoś pokonuje dosłownie przy nim. I ten, i ty go pokonujesz. Dosłownie. Ty go, znaczy ty się odradzasz i możesz go pokonać, bo masz tą tarczę. To jest tak jak ten O G Star Power do ośmiu bita. Wprowadzi to mega chaos, ale będzie ciekawe, według mnie. E, co tam jeszcze będzie? E, tu będą teraz... E, teraz będzie więcej skinów. E, Beach Byron, czyli ten plażowy Byron. No to jest, widzicie go zresztą na ekranie, ale to jest taki ładny, fajny, no taki za trzydzieści dziewięć gemów, tak, warty jest trzydziestu dziewięciu gemów. Parasol, y, ten Frank oraz taki Gala Mortis. Nie wiem, one wyglądają spoko, nie wiem, czy co o nich myśleć. Też nie wiem, jakie tu zmontuję, zmontuję wszystkie do jednego momentu, ale coś się wymyśli. Yy, teraz tak. Yy, teraz będą... Uwaga, to jest bardzo ważne. Jak ktoś z was ma Królową Lodu Amber, to polecam wam... A jeżeli nie macie, to polecam wam ją kupić, bo teraz kosztuje sto pięćdziesiąt, jak dobrze wiadomo. Tak, by the way, macie luka na mojego shopa. Tutaj. I ten. I on kosztuje trzydzieści dziewięć gemów. Boże, ona kosztuje sto czterdzieści dziewięć gemów. Teraz, a będzie jakby drożała do dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu, więc opłaca wam się ją kupić. Albo ona dwieście kosztuje? Poczekajcie, sprawdzę to. No ale opłaca wam się ją kupić, bo będziecie na plusie sto pięćdziesiąt gemów. Więc no. Ale teraz będą nowe skiny z rankedowych stardropów. Będzie tak. Byron the White to jest wersja tego Byrona czarodzieja, tylko taka biała. Yy. Rui Show Nita to jest ta Nita z chińskiego Nowego Roku. Nie wiem, czy ją kojarzycie, ale taka. Wygląda spoko, ten Byron też jest spoko, nie wiem. Jest taki... Mm, no po prostu remodele właściwie starych skinków, nie? E, co tam jeszcze jest? E, to? A, to taka plażowa Jackie jakby, nie wiem jak ją nazwać, ale po prostu ją mogę się rozczytać. No, ona wygląda, nie wiem, spoko jest, chociaż według mnie nie zasługuje na to. Powinni dać jakiegoś innego, fajniejszego skinka. Tam też jest... Eee...
Filmmaker Buzz, który według mnie on jest akurat spoko. Chciałbym go mieć i będzie dużo skinów do Buzza w tym sezonie. Ostatnio ogólnie. Teraz tak, co tam jeszcze jest? Mm. Moon Penny, on to jest jeden z rzadszych skinów, tylko ona będzie teraz zremodelowana, we, weźcie to pod uwagę. E, Co tam jeszcze jest? Więc opłaca wam się, wam się ją brać. Piano osiem bit. On jest spoko według mnie. Chciałabym go, bo nie mam żadnych fajnych skinków do osiem bita. Hmm, poczekajcie, tylko otworzę sobie Star Dropa. Scarlet Paladin. Sorry, muszę mówić ciszej, bo teraz mnie zaczęło już gardło boleć. Scarlet Paladin Surge. Bardzo fajny skinek. Podoba mi się bardziej niż ten z karnetu, a tego z karnetu nie wbiłem, bo byłem głupi i młody. Oraz będzie także... Mm, a to wszystko. A nie, ale teraz kolejne skiny, które już wyglądają ładnie. Gamer Bibi. Wygląda bardzo gamerowo i spoko. Chociaż według mnie Thor Bibi ta heroska lepsza. Mm, a, chwila, czemu ja nie gram? Yy... Poczekajcie. Gamer Bibi. Yy... Nin, jakaś... Nie wiem, nie mogę się rozczytać, ale to jest ta Tara taka. Widzicie ją na ekranie. To jest według mnie teraz to przebije wszystkie skinki do Tary i to będzie najładniejszy skinek do Tary. Um. A tam Squad Booster Shelly. To jest taka szelkowa wersja tego Spike'a, tak właściwie, co nie? Co tam jeszcze jest? Um. Dark Samurai Jin. To są skiny z głosowania. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że przy tamtej Tarze, że tamta Tara będzie będzie ten, będzie jakby do zdobycia za free, tak jak był ten Edgar niedawno. Samurai Jin. Tutaj są już te skiny z głosowania supercelowego. Nie wiem, czy, jak, czy głosowaliście, mam nadzieję, że tak, bo, bo były fajne propozycje. No i on wygląda bardzo fajnie, jakby... Znaczy ja głosowałem na tego klauna, bo według mnie wyglądał fajniej, ale ten też jest bardzo ładnym skinkiem. A, dobra. Ee...
Oraz Nightmare Sandy. Na tego skina głosowałem. Mega się cieszę, że wygrał. Co prawda mogliby mu zmienić animację ulta, bo jest brzydkie według mnie, ale no. No i yy, do zobaczenia. To był Kavi. Yy, to, I było to omówienie Brawl Talka. Wszystko się skończyło. Film może będzie w, w środę. Zobaczymy. Nara. No.